Jak jŏ sie ciesza, że wyście sam prziszli. Pōdźcie no, ciotko, pokŏżcie sie sam fajnie. No, a jako szczynśliwo! Jerōńsik, take kroki. No poklaskejcie no trocha i fajnie. Co ty sie tak śmiejesz, że sie chyba kilo syra dzisiej zjadła? <laughs> Jak ty sie nazywŏsz?
Grażyna.
Nie szkodzi. <laughs> Grażyna z Tarnowskich Gór?
Tak.
Chodzisz sam tyż na tyn basyn pływać w batkach, ja?
<laughs>
Bez. Porosa nie luno, <laughs> powiym. Grażyna, powiedz mi, no, tyn chop, co tam kole ciebie siedzioł, to je twōj chop? Mhm, a ty umisz gŏdać, abo?
Nie, umiem.
O, fajnie, Grażyna. Powiedz mi, no coś ty sie tak dzisiej ôdszteliła? Te korale, ta fryzura, tyn klajd. To je tyn niedzielny klajd. Szanowni Państwo, na Ślōnsku je takŏ tradycyjŏ, niy? Że sōm te klajdy na tydziyń, niy? To sie tak łazi w tych samych galot i na niedziela do kościoła ino je jedna kurtka, ôna je ino wyciōnganŏ na suma, niy? Ja? Ty tyż tak mŏsz. Grażyna, ty dzisiej bydziesz moja, jŏ ci gŏdōm. Wielkie brawa, Grażyna z Tarnowskich Gór. Roz a nie
Się do szynku napić zimny bier. Jak mnie skusi, wypija zefier. Nie ma to jak niedziela po obiedzie. Biera koło kere bardzo fajnie jedzie. Słońce grzeje jak kachlok na zima. Na moje pragnienie lekarstwa chyba nie ma. Musza jechać, choć nie wiem jak i gdzie. Ważne, że mam cel, chcę naprać się.
Prawe rączki, prawe nóżki już są przygotowane? Jeszcze nie.
Jada tam, jada.
Jadymy.
Tu.
Druga strona.
Jada tu.
I tyłeczki.
Na moim rowerku.
Znakomicie, jeszcze raz to samo.
Jada tam, jada tu.
I lewo.
Jada tu.
I tyłeczki.
Na moim rowerku.
I wolne tańce, dozwolōne hulańce, co państwo sobie życzą.
Przyjechołech na moim rowerze, złaża z ramy i ôczōm nie wierzę. Chatka stoi cało wycyckano, Rycza w niebogłosy, moja ty kochano! Naroz przyszoł majster z szynku, pytŏ sie mie: „Bydziesz pić coś, synku?” I jŏ mu padoł, a kaj je reszta ludzi? Niy poszli se chyba, niych mie pan niy smuci. Jada tam, jada tu.
I lewo.
Jada tu.
I tyłeczki.
Na moim rowerku.
Grażyna! Bo sie ôkazało, że jŏ musiała PKS-ym przijechać i zapōmniała gebisu. Pożycz mi to.
Grażyna, Grażyna, co to mŏsz na keta?
aby góra! A te kulki mŏsz na metry kupiōne, te. Ale fajne kule.
To je tak, Grażyna gŏdŏ, idzie na festyn kościelny, to se dzisiej posmaruja tyn gibis klejym Korega, niy? Normalnie na pewno niy idzie sięgnōńć. Witōm panią, <laughs> witōm serdecznie. Słuchejcie, to je reprezentantka Łōnczy, 94 lata, ôsiym ôperacji plastycznych.
I szukōm chopa.
Ho, ho.
A jeden sie takie fajne, ôbcisłe batki mŏ dzisiej.
Niych sie pan ino pokŏże.
Ale fajny.
Słuchejcie, w 60. były dobre, teraz tyż sōm dobre, niy?
Ale jurny byczek,
jurny. Jak pan mŏ na imię, proszę pana?
Olek, Olek.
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 A złotŏ keta? Aleksander. Dobra, trzymajmy się tej wersji Wielki Aleksander. <laughs> Szanowny panie Aleksandrze, parę pytań takich treściwych, konkretnych nasza kandydatka panu zadŏ. Pan będzie...
Jŏ zarŏz zaznaczã, jŏ niy je Magda Gessler, <laughs> jakby se ftoś pōmyśloł, niy?
Co uciekło? A pan już jest gotowy, abo co?
No, jŏ sie bojã, że ty mie połajzisz, wiysz, tak
niech sie pan ino z drugij strōny stanie. Pani zadŏwŏ pytanie, a pan ôdpowiadŏ. Zobaczymy, co z tego.
Dobrze.
No.
Jŏ take pytanie zadōm.
Aleksander.
Jŏ by chciała go sprawdzić, tego Aleksandra.
No.
Jŏ bardzo lubiã muzyka, jakby ôn coś mōg zaśpiywać do mie.
O, panie Aleksandrze, proszę to zaśpiewać. Nie wiem, można Wlazł kotek na płotek, znŏ pan to?
Ze śpiewaniem.
No, panie Olku, jak chcecie mie mieć dzisiej, to musicie zaśpiywać.
Widzieliście, pani Eriko, jaki ôn je ôpuczyty, jŏ niy bydã śpiywać.
To jŏ mōm inne pytanie.
Nie, to inne pytanie.
Mie take coś, dwa słōwka z tego wybiercie jedne, kere wōm pasuje bardzij. I to bydzie tak. Wichajster abo Dings?
Jedno i drugie. Wichajster.
Dobrze, no, jeden punkt mōmy, no.
I jeszcze jedne, no, dōm, Conchita abo Wurst.
Co?
No, Ino sprōbuj Wurst pedzieć, to <laughs> niy dostaniesz dzisiej.
nie wiem, co u ciebie.
Conchita.
Ja, Conchita. Wielkie brawa, Olek jest dobry. Panie Olku, dwa punkty już mŏcie, proszę sie siednōńć. Mōmy jeszcze jednego kandydata. Słuchejcie, jego włosy przypominają mi świecący miesiączek, powiym wōm naprawdę. Jak ôn za fajnie siedzi. Jŏ wiedzioł, że po ciebie przidã dzisiej. <laughs> Zapraszam serdecznie. Wielkie brawa. Sandale normalnie, jak fajnie. <laughs> Pięknie. Ôn na pewno śpiywŏ, gŏdōm, pani Eriko.
Wiycie co, bo jŏ tyż je z gospodarki, niy? <laughs> Tak że sie tyż muszã zapytać pana, co by pan doł do żarcia świniōm na połednie?
Nie?
Pōmyje. Pōmyje.
Jak ôn sie nazywŏ?
Jak sie pan nazywŏ?
Wacek.
Wacek.
<laughs> Niy szkodzi. Panie Wacku, na połednie sie świniōm żryć niy dŏwŏ. Możecie se siednōńć.
Niech sie pan siednie. Pan odpadł. Wielkie brawa do niego. Nie, to naprawdę jest...
Przegięcie.
Pierōnie. Antek z Bajerōw przijechoł. <laughs> Jeszcze Antek, wstŏwej, no chodź, no. Jo, ty Antek, jŏ wierzã, chopie. Wielkie brawa, to je normalnie Bajerōw. Ôbejrzcie tyn hut, ôbejrzcie. No, Bajera, Badingsa. Panie Antku, pōdźcie no szybcij, bo czas antynowy je drogi. Chyba że niy możecie szybko chodzić, bo to...
Nie, jak patrzã na Antka, to mi sie jedne pytanie przisuwŏ na myśl.
Jedne, no.
Antek, czy mŏsz zamiłowanie do chodzynia sagaty po chałpie? Przepraszam, ale tak sie musiała.
No jasne.
Bo jŏ to muszã czasami wszystko wyluftować, wiysz, Antek.
Panie Antku,
a Antek tyż musi to wszystko
wyluftować. Panie Antku, a zaśpiewalibyście coś do Eriki? Ale tak wymyślcie coś, niy wiym, ty. Może być, panie Antku, Góralu, czy ci nie żal na Uwaga, pan Antek zaczyna.
Pōmōżcie panu Antkowi.
Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do hal.
Jerōnie, jak ôn śpiywoł! Panie Antku, pan sie poczekŏ. Pōjdzie pan sie ino na chwilã nazŏd, my po pana przidymy zarŏz. Znaczy Erika przidzie, jak dojdzie, znaczy.
Jŏ by sie chciała z mojōm koleżankōm tyż pogŏdać, jakby pan mōg jōm przikludzić.
Kerŏ?
Tamta, co siedzi na rogu.
Na ece tamta?
Ja. My byli razym na spa z niōm.
Ja niy.
No razym my sie na spa jechały.
Pani była tyż na spa, ja? Jŏ tyż tam bōł. <laughs> A jŏ paniōm niy widzioł.
Jak sie pani nazywŏ, bo jŏ zapōmniała na tym spa?
Jadźka.
Jadzia, ja, richtig, Jadzia.
Duże brawa.
To je ta Jadzia, co jōm tam Murzyn poskŏkoł na tym spa. Ale niy zrozumcie tego źle, ôn se dwōch takich hynglōw chyciōł i jōm deptoł, wiycie, po plecach.
To bōł taki masaż.
A wy zarŏz jednej.
A wy zarŏz take gupoty.
Suchej, Jadzia, pamiyntŏsz, jak jŏ zaszła do tyj izby, kaj bōł jedyn wielki dymfer wody? To znaczy maras, tam bōł maras i tyn fizjoterapeuta gŏdŏ: „Pani sie bydzie kōmpać w tym marasie, ôn je zdrowotny”. Jŏ gŏdōm: „Pan je chyba gupi, panie fizjoterapeuto, jŏ sie niy bydã w marasie kōmpać. Jakby jŏ wiedziała, że takŏ woda je zdrowotnŏ, to jŏ se idã co sobota po mojim chopie kōmpać”.
Pani Jadziu, bo jŏ sie muszã no spytać, bo jŏ tam bōł, a pani Jadzi niy widzioł. Pani Jadziu, czy pani była tyż na tym dancingu? Na tańcach?
Chyba niy.
A pani niy była, bo jŏ bōł na tańcach i tam bōł taki chop, co mioł holcbajna, niy? Suchejcie, jak ôn tańcowoł w lewo, to mu sie ôdkryncała, a w prawo zakryncała. I ôn patrza, ôn gōra, dōł, gōra, dōł. Pani Jadziu, serdecznie dziynkujymy. Duże brawa.
Dyć jŏ trzi dni i trzi noce żech do wŏs na mojij damce jechała. Ach, roztōmajtne przeszkody na swej drōdze żech napotkała. Pōnbōczku, z całego serca ci dziynkujã, żech na miejscu już je.
Tera na świecie to wōm musza padać, strasznie sie porobiło. Młodzi, wy żynić sie niy chcecie, a ô wydŏwaniu już niy ma mowy. A potym sie dziwicie, że mŏcie prōżne szkoły. My tak patrzymy, patrzymy i niykedy już prawie na ôczy niy widzymy. Beztōż mŏ take sroge te ôkulary, wiycie? Bez jedno ôkno patrzymy, ta sie piekō rolady, bo jeszcze dzisiej w nocy do Holandii pojadōm. W drugie ôkno.
Dzisiaj do ciebie zaświeca nawet gwiazdka ci na niebie. Już nie wiem sōm, jak się z tobą opiekować. Co byś dała mi się, aby pocałować?
Och, mōj chopeczku, jŏ tyż przaja ci, tuż złote góry obiecujesz mi.
Co? Jo.
Twoje gŏdki to jest jeden wielki wic, więc nie dostaniesz ode mnie dzisiaj nic.
No zaś nic nie będzie. Nie gŏdej niy, ino dej kusika mi. Nie gŏdej niy, jŏ chca spełniać twoje sny. Nie gŏdej niy, bo jŏ bardzo kochōm cie. Nie gŏdej niy i nie zbywaj więcej mnie. Nie gŏdej niy, ino dej kusika mi. Nie gŏdej niy, jŏ chca spełniać twoje sny. Nie gŏdej niy, bo jŏ bardzo kochōm cie. Nie gŏdej niy i nie zbywaj
więcej. Na świecie wiela dziołchōw, wszystkie gryfne, fajne sōm.
Gizela, nie machaj teraz.
No, ô jednyj dzisiej
wōm zaśpiywōm.
Ô Gizelce, co mŏ wszystko, kerej niy brakuje nic. Kerŏ łazi saga, to jak se
robi już fest hit.
Dobrze warzić poradzi, czasami zaryknie fest, ale wszyscy jōm kochajōm. Gizelka nojlepszŏ jest i choć mŏ już iber 40, to już kupa jest lŏt. Za Gizelkōm gupieje chyba kożdy już chop.
I uwaga, jadymy!
O Gizela, ela, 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 ela. Na zoryty przida sowieso w niedziela. O Gizelka, Elka, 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 Elka. Ôblyc se ta twoja różowŏ kamizelka. O Gizela, ela, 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 ela. Na zoryty przida sowieso w niedziela.
Ram, pam, pam, para, pam, para, para. Ram, pam, pam, para, pam, para, para. Ram, pam, pam, para, pam, para, para. I uwaga, Gizela.
O Gizela, ela, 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 ela. Na zoryty przida sowieso w niedziela. O Gizelka, Elka, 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 Elka.
Ôblyc se ta twoja różowŏ kamizelka. Ô Gizela, ela, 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 ela. Na zolity świta znów i znów niedziela. Ô Gizelka, Elka, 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 Elka. Ôblyc se ta twoja różowŏ kamizelka.
Jerōńci, jakie fajne kōłko. Dōm wōm bliżyj, żebyście widzieli, co je do wygrania. To je kōłko ôd waszego proboszcza. Poklaskajcie proboszczowi. Jest takŏ informacja, szanowni państwo, że zostało 251 głosów jeszcze do zakupienia. Już podobno... Halo? Księże proboszczu? Tak? Tak. 248 ino jeszcze zostało. Więc, szanowni państwo, bardzo was zapraszamy do tego, żeby te losy zakupić. Znakomite kółko, atestowane z Unii Europejskiej, blynda z przodku, ze zadku, złotŏ keta. Można dzisiaj wygrać. Szanowni państwo, telewizor LCD, no tak dobre jest 200 cali, szanowni państwo, dobre 200 cali. Jak sie tak wiynksze brele ôbleżecie, to bydzie 250 cali. Szanowni państwo, co tam jeszcze ône? Ej, ône roboty, to sōm take roboty, co jak sie wleje mōnka, woda i jajca i sie to wszystko zamiyszo, to wōm 10 chlebōw same wyskakujōm, słuchejcie. To sōm take roboty. I aparat fotograficzny.
Żelŏzko.
Żelŏzko, a to niy wiym, czy to znaczy, że my niy mōmy wybiglowane dzisiej koszule, żeby to wygrać, abo co.
Kafymaszyna sam je.
Kafymaszyna.
Ôbejrzyj se, cappuccino idzie robić.
O, i ône jeszcze jakiś statyw. Szanowni państwo, to za chwileczkę, za momencik losowanie głównych nagród. Przypominam, że główna nagroda to jest auto od farŏrza. W poniedziałek do umycia, <laughs> żebyście sobie nie myśleli, nie? Bo wy tak zarŏz, ha, ha, hi, hi, a to jest ino do umycia, słuchajcie, więc tyż można farŏrzowi poklaskać, że sie poświyncił, można tak powiedzieć. Szanowni państwo.
Pani, nam też się bardzo podoba. Śpiew może.
Może tak jest.
Nam się też bardzo podoba, ale wszystko, co dobre, szybko się kończy. Niestety, kochani, Przede wszystkim kaflikom, które tutaj są na scenie, Mateuszowi, którego znam od dziecka.
Tak jest. <laughs> Ale żeby farŏrz cyganić, to nie wypada, bo...
Znam jego serce od dziecka.
A no to pędzi. No.
Ale my się dzisiaj z Kamilem sam też czujemy jak na renowacjach misji.
Ja,
ja, bo my byli
kojarzę, ja był wtedy ministrantem.
My byli take małe ministranty, jak ôjciec do nas przyjechał. Słuchajcie, Jŏ coś muszã powiedzieć.
Księdza kadził kadzidłym.
Wtedy to jeszcze były czasy, jak wasz proboszcz gŏdoł kazanie 2 godziny.
Nic się nie zmieniło.
Nie, tak szybko ksiądz dzisiaj powiedział, bo boję nam się sprawdzić.
Wobec tego, tego pana znam jeszcze, jak im się spalił im się kościół.
Tak jest.
I wtedy misje były w szkole.
Także, kochani, wam bardzo serdeczne po naszymu Bóg zapłać.
Ja.
Za to, że jesteście, za to, że gracie. Znałem was tylko z Facebooka, jeżeli chodzi o wasz skład.
Znaczy, jŏ mōm pytanie, czy ôjciec zmierzŏ do tyj tak zwanyj watykańskij waluty, niy? Znŏcie watykańskõ waluta? Bōg zapłać, kōniec. <laughs> To je watykańskŏ waluta.
No, cieszymy się, że fajnie było.
A jŏ mōm teraz pytanie, niych mi jeszcze ôjciec powie, bo ôjciec jak już wylŏz, to teraz żech ôjca dopad. Niych mi powie, no, ôjciec, czymu wino mszalne je nojlepsze? Jak to ôjciec zgadnie, to bydzie ôjciec dobry. Czymu wino mszalne je nojlepsze? Niy wiy ôjciec.
No to...
Jedyn pije, a cały kościōł śpiywŏ. Ojciec Roman Zając, wasz proboszcz, i kabaret Kafliki kłaniają się bardzo nisko.
Mateusz Troj i reszta, dziękujemy bardzo.
Pożegnania przyszoł czas, nie zapomnijcie nigdy nas. Jak do łóżka kłaść sie bydziecie, nasze śpiywki se powspōminejcie, bo zabawa mŏ wiecznie trwać, muzyczka w sercach mŏ ciyngiym grać. A jak se jutro zaś ôbudzicie, refryn piosynki tyj zanucicie.
Razem śpiywōmy, z Kaflikami sie żegnōmy. Razem śpiywōmy, z Kaflikami sie żegnōmy. Baju, baj, Kafliki wŏs żegnajōm. Baju, baj, Kafliki zaś wŏs zaprŏszajōm. Baju, baj, Kafliki wŏs żegnajōm. Baju, baj, Kafliki zaś wŏs zaprŏszajōm. Baju, baj, Kafliki wŏs żegnajōm. Baju, baj, Kafliki zaś wŏs zaprŏszajōm.
Nic sie niy smućcie, gowa do gōry, ôbiecujymy, że sie zaś spotkōmy. Czas wōm
Umilimy, myśli rozerwiemy, na trąbkach zagrōmy i wōm tyż pośpiywōmy. Ślōnskōm gŏdkōm wŏs zabawimy, piykne wspōmniynia ô siebie zostawimy. I już teraz wōm tu ôbiecujymy, że sam do wŏs wnet zaś przijadymy.
Razym śpiywōmy, z kaflikami sie żegnōmy. Razym śpiywōmy, z kaflikami sie żegnōmy, baju baj. Kafliki wŏs żegnajōm, baju baj. Kafliki zaś wŏs zaprŏszajōm, baju baj. Kafliki wŏs żegnajōm, baju baj. Kafliki zaś wŏs zaprŏszajōm, baju baj. Kafliki wŏs żegnajōm, baju baj. Kafliki zaś wŏs zaprŏszajōm. Razym śpiywōmy, z kaflikami sie żegnōmy. Razym śpiywōmy, z kaflikami sie żegnōmy, baju baj. Kafliki wŏs żegnajōm, baju baj. Kafliki zaś wŏs zaprŏszajōm, baju baj. Kafliki wŏs żegnajōm, baju baj. Kafliki zaś wŏs zaprŏszajōm, baju baj. Kafliki wŏs żegnajōm, baju baj. Kafliki zaś wŏs zaprŏszajōm.